Przegląd tygodnia numer dwadzieścia dwa. Zaczynamy. Motto na dziś. Nie ma to jak kolejna, nowa i cenna inicjatywa z rzędu tych, co to czapki z głów zrywa. Niektórzy z Was mają do mnie pretensję, że ciągle mi się coś nie podoba, że nie mam własnego zdania, tylko ciągle szukam powodu do krytykowania. Być może, że jest w tym jakaś odrobina racji, więc postanowiłem, właśnie dziś po kolacji, poinformować Was o bardzo ciekawej i nowej inicjatywie. A jeśli takich cennych inicjatyw będzie więcej, to zwiększają się też szanse na to, że już nie będzie powodów do mojej krytyki, prawda? A chodzi o to, że magister inżynier Piotr Gębiś, który jest autorem naszego podręcznika Niezbędnik Diagnosty S K P dwa tysiące dwadzieścia, wystąpił z inicjatywą internetowej dyskusji nad stanem naszej branży. Zaproszenie do tej pierwszej takiej dyskusji otrzymało dość wąskie grono naszych branżystów, na przykład przedstawiciel Wydziału Komunikacji w Starostwie, właściciel trzech stacji kontroli pojazdów z okręgową włącznie, producent naszego oprogramowania, przedstawiciel środowiska inspektorów uprawnionych diagnostów samochodowych, przedstawiciel branżowej firmy szkoleniowej. Ta pierwsza taka dyskusja w minioną sobotę trwała ponad godzinę. Na pewno domyślacie się, jakie tematy dominowały. Niestety, z różnych powodów kilku zaproszonym osobom nie udało się uczestniczyć w tym ciekawym przedsięwzięciu. Także mi się to nie udało, albowiem mój komputer, choć nowy, nie potrafił się właściwie skonfigurować z, z administratorem prowadzącym tę dyskusję. No cóż, nie jestem informatykiem, niestety, choć mam podobno i inne zalety.
Osobiście mam nadzieję na to, że tę niedogodność jeszcze, nad, jeszcze nadrobię w kolejną sobotę, albowiem z prowadzącym kolegą Piotrem Gębisiem, który jest także inicjatorem tego przedsięwzięcia, uzgodniliśmy, że przez jakiś czas będziemy spotykać się na tej internetowej platformie w każdą sobotę o godzinie dwudziestej, aby podyskutować o kondycji naszej branży w tak zróżnicowanym i miłym gronie. Zakładamy także, że uda się wypracować jakieś stanowisko w sprawie proponowanej zmiany naszej ustawy Prawo o ruchu drogowym, które będzie stanowiskiem tej większości, choć niezrzeszonej części naszej branży. Tak więc mam już tylko parę dni na takie przestrojenie mojego komputera, aby tym razem udało mi się wziąć udział w tej ciekawej dyskusji w zbliżającą się sobotę. Chodzi o to, aby najlepiej była to przeglądarka Chrome i nowy adres internetowy na gmail kropka com. Zapraszamy także wszystkich zainteresowanych udziałem w tym wirtualnym forum dyskusyjnym, aby skontaktowali się z kolegą Piotrem Gębisiem. Dane kontaktowe znajdziecie na odwrocie okładki naszego niezbędnika lub w internecie. Zapewne sami macie świadomość tego, że z uwagi na kwestie techniczne ilość uczestników tej naszej sobotniej dyskusji musi być ograniczona. Dlatego pierwszeństwo będą miały te osoby spośród nas, które nie będą zwlekały ze zgłoszeniem uczestnictwa w tym nowym i ciekawym przedsięwzięciu. Mam nadzieję, że po kolejnej sobocie uda się też, po pierwsze, jeszcze bardziej zwiększyć grono uczestników tej wirtualnej dyskusji, po drugie, sformułować wnioski co do kondycji naszej branży i po trzecie, sformułować stanowisko w sprawie proponowanych zmian. Dziękuję.